Mam przyjemność dzisiejsze popołudnie spędzić na kongresie partnerskim firmy Hewlett Packard. Jako Apex.it, platynowy partner, zostaliśmy zaproszeni do wzięcia udziału w tym wydarzeniu, które jest corocznym, najbardziej istotnym zdarzeniem integrującym partnerów tego producenta. Apex.it w tym roku został nominowany w wielu kategoriach. Dziękujemy za otrzymane statuetki, dziękujemy za wyróżnienie, dziękujemy za docenienie pracy, kompetencji całego zespołu, za to, że zostaliśmy zauważeni przez producenta jako jeden z istotnych partnerów wnoszących wartość dla jego kanału partnerskiego. Apex.it jest partnerem silnie związanym z producentem Hewlett Packard Enterprise. Łączy nas i historia, i teraźniejszość. Sprzedajemy kompletne portfolio Hewlett Packard od rozwiązań, które typowo kojarzą się z HPE, czyli serwerów storage'a, po nowoczesne rozwiązania AI-owe czy związane z przechowywaniem dużej ilości danych. Naszą specjalizacją są też rozwiązania z zakresu zabezpieczenia danych, szeroko rozumianego zabezpieczenia, nie tylko backupu, ale współczesnego spojrzenia na bezpieczeństwo danych. Nasza współpraca opiera się na kompetencjach zespołu. Jest ona bardzo szeroka, intensywna, związana z codzienną, bliską współpracą z producentem, który, jak wspomniałem, jest dla nas głównym partnerem biznesowym w zakresie rozwiązań data center, w zakresie rozwiązań infrastrukturalnych. Infrastruktura HPE to ponad ćwierć wieku mojego życia zawodowego. Mogę z pełnym przekonaniem polecić produkty, rozwiązania oferowane przez Hewlett Packard Enterprise, polecić Apex.it jako najwłaściwszy wybór dla tych, którzy szukają nowoczesnej, sprawnej, wspierającej biznes technologii.